Cześć! Kilka dni temu przyjaciółka poprosiła mnie o przygotowanie zestawu ćwiczeń, które poprawią wygląd jej szyi. Agnieszka, specjalnie dla Ciebie. Ćwiczenia, które za chwilkę Wam pokażę, wysmuklają szyję, wzmacniają mięśnie szyi, zapobiegają pojawieniu się drugiego podbródka, a jeżeli takowy się już pokazał, likwidują go. Zaczynamy. Pierwsze ćwiczenie. Wysuwamy dolną szczękę do przodu w ten sposób. Unosimy głowę do góry i z tą wysuniętą szczęką liczymy do 10. Średnio twarzowe ćwiczenie, ale bardzo pomocne. W ten sam sposób unosimy głowę do góry, wysuwamy żuchwę, ale głowę tym razem kierujemy w bok. Zaczynamy. Ok, pamiętajcie o głębokich wdechach i wydechach. I ostatni raz w drugą stronę. Głowa do góry, szczęka do przodu i jedziemy 10 sekund. Ćwiczenie powtórzcie 3 razy. Następne ćwiczenie. Tym razem usta układamy w dzióbek w ten sposób. I znowu unosimy z tym dzióbkiem głowę do góry i liczymy 10 sekund. Ok. To samo w bok. Ok. I 10 sekund drugi bok.
Dobrze. I ostatnie ćwiczenie z tej serii. Tym razem wyciągamy język do przodu, unosimy do góry, tak byśmy chcieli dotknąć nosa. Unosimy głowę do góry i językiem lewo, prawo, tak byśmy widzieli wycieraczkę w samochodzie. Lewo, prawo 10 razy. Zaczynamy. To samo. Lewa strona i druga strona. Świetnie. Jeżeli masz czas, ćwiczenie powtórz 3 razy. Przejdźmy do kolejnego ćwiczenia. Nazywam to szeroki albo dziwny uśmiech, ponieważ szeroko układamy usta w uśmiechu, bardzo nienaturalnym i jeszcze raz powtarzam, dziwnie wyglądającym. Czujecie, jak unosi Wam się szczęka, aż ciągnie mięśnie klatki piersiowej? O to chodzi. Robimy głęboki wdech i w tym dziwnym uśmiechu wypowiadamy dźwięk hi. Tak przez, powiedzmy, 3 sekundy. Hi. Super. Tak róbcie 10 razy. Dobrym ćwiczeniem na poprawę, na wzmocnienie mięśni szyi jest przełykanie śliny, ale niezwykłe przełykanie śliny. Unieśmy głowę do góry. Język przyłóżmy do podniebienia, ale tak daleko, daleko do tyłu, tak byśmy chcieli go połknąć. I w tej pozycji próbujemy przełknąć ślinę. Spróbujmy 3 razy. Średnio przyjemne, ale bardzo dobre ćwiczenie. Dobrym ćwiczeniem, które bardzo często wykonuję też w pracy albo czytając książkę, jadąc samochodem, jest ćwiczenie żuchwy. Wysuwamy dolną szczękę do przodu i próbujemy nią wykonać okrężne ruchy. 10 razy w jedną stronę, 10 razy w drugą stronę. Lecimy.
I druga strona. Okej. Kolejne ćwiczenie. Wysuwamy język bardzo mocno, ale w tym razem kierujemy go w dół. 10 razy. Świetnie.
Kolejne ćwiczenie, które nie powinniście wykonywać w pracy, absolutnie nie w samochodzie, ponieważ wymaga to pozycji leżącej, ale w taki sposób, aby głowa i szyja mogły swobodnie zwisać i unosić się. Bardzo powoli opuszczamy głowę na sam dół i bardzo powoli unosimy i ćwiczenie wykonujemy 5 razy. 1, 2, pamiętajcie, wydechy, wydechy. 3, 4, 5. Bardzo wyczerpujące ćwiczenie.
Już na sam koniec ćwiczenie, którym bardzo często kończę masaż, kończę ćwiczenia albo kończę wieczorną czy poranną pielęgnację, kiedy nakładam kremy i różne inne substancje, a mianowicie takie wcale niedelikatne szczypanie skóry szyi od samego dołu aż do linii szczęki i przenosimy się następnie na boki. Bardzo fajnie pobudza krążenie do tkanek. I tym sposobem pokazałam Wam kilka bardzo fajnych ćwiczeń. Możecie wykonywać je wszystkie, możecie wybrać dowolne, wykonywać w dowolnym czasie, w dowolnym miejscu, a efekty, zaufajcie mi, będą spektakularne. Powodzenia i do zobaczenia!